Proszę powiedzieć, ja czekam na szkołę z Bochni, szkołę podstawową, dobrze?
Nie pamiętacie? Dobrze, super. To bardzo się cieszę. Także możecie już zacząć od telefonów i smartwatchy, zawsze będzie już jeden punkt mniej.
Jak chcecie, możecie mi oddać.
No ale możecie
Telefony możecie mi poddawać.
Wartości patriotyczne są ważne, że dzisiaj tutaj przyjechaliście. Bardzo serdecznie Was witamy na trzeciej edycji konkursu historycznego w formie gry terenowej pod tytułem Tajemnica zaginionego wieńca. Dziś poprzez rozwiązywanie zagadek historycznych związanych z wydarzeniami tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku upamiętnimy wybitne postacie pochodzące z naszego regionu, a więc Wincentego Witosa i Władysława Reymonta. Ja nazywam się Klaudia Tarczoń-Gajda i z przyjemnością poprowadzę to dzisiejsze spotkanie. Inicjatorem konkursu jest Stowarzyszenie Oświatowe Horyzont w Bogumiłowicach. Tutaj pani prezes Renata Drapała. Brawa, tak. Twórczynią gry i konkursu jest pani Anita Stinia, kierownik działu doskonalenia i doradztwa w Małopolskim Centrum Doskonalenia Nauczycieli. A współorganizatorami również Muzeum Wincentego Witosa w Wierzchosławicach, czyli filia Muzeum Ziemi Tarnowskiej i pan kierownik, pan Janusz Skicki. Brawa!
Tak.
Również współorganizatorem jest Starostwo Powiatowe w Tarnowie, gmina Wierzchosławice, a cały projekt zrealizowano przy wsparciu finansowym województwa małopolskiego. Więc ogromne oklaski dla tych, dzięki którym mogliśmy się tutaj dzisiaj spotkać. Brawo! Mhm. Witamy oczywiście Was, bohaterów dzisiejszego dnia, wszystkie drużyny, które do nas przyjechały, wszystkich tych, dla których historia jest nauczycielką życia oraz Waszych opiekunów, nauczycieli, którzy tej ważnej prawdy wciąż Was uczą. Są dziś z nami i przepraszam, kolejność będzie przypadkowa, także to nie jest żadna sugestia co do późniejszych wyników, absolutnie proszę na to nie zwracać uwagi. Jest dzisiaj z nami Szkoła Podstawowa imienia Mikołaja Kopernika w Mikołajowicach i mamy dwie uczennice, Izabelę Błachnię, Oliwię Korczyńską. Pomachajcie do nas, żebyśmy wiedzieli.
Pomachacie nam? Bo taka sprawdzenie listy obecności.
Przepraszam, dam zaktualizowaną szkołę, bo będę, będę doczytywać dobrze, bo są małe zmiany, są małe zmiany w uczestnikach oraz w osobach, w, w opiekunach.
Okej, dobra. Czyli aktualizujemy. Tak, i opiekunem jest pani Teresa Ziółkowska. Witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry. E, mamy reprezentantów Szkoły Podstawowej w Rudce, pa Karolinę Bogusz, Oliwię Smoleń. Przepraszam, tutaj zmiana, tak? Maksymilian Moryń?
Mo-, Moryń to jest dodatkowa osoba, jako, tak?
Aha.
Rozumiem, że tak to jest, zapasowy.
Zapasowy, tak?
I Przygotowała ich do konkursu pani Jadwiga Bartnik.
Pan,
Tak.
Brawa.
Pomachacie, gdzie jesteście?
Pomachajcie, gdzie jesteście, super.
A tu jesteście, super.
E, reprezentanci zespołu szkół w Gromniku, Mateusz Bajorek i Wiktoria Skałoń pod opieką pani Anety Styrkowiec. Dzień dobry, brawo. E, Szkoła Podstawowa imienia księdza Jana Twardowskiego w Ostrowie, Filip Kwapniewski, Jakub Barnoś pod opieką pani Renaty Gądek. E, Szkoła Podstawowa imienia Stulecia Ruchu Ludowego w Wierzchosławicach, czyli Arkadiusz Siedlik, Alan Jakubiec pod opieką pana Marka Podradzy. Tam. Szkoła Podstawowa numer dwa imienia Kazimierza Brodzińskiego w Bochni, Małgorzata Borowiec i Nataniel Pacek pod opieką pana Zbigniewa Solaka. Niepubliczna Szkoła Podstawowa w Jodłówce Wałkach, Nikodem Turaj, Kacper Stelmach pod opieką pana pani Zegar Magdaleny, pani Magdalena Zegar. Witamy. Dzień dobry. E, później mamy Szkołę Podstawową imienia księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego w Brzozowej, Oliwier Ligęza, Jakub Potępa pod opieką pani Anety Styrkowiec. E, Niepubliczna Szkoła Podstawowa imienia Akcji Trzeci Most w Przybysławicach, Julia Małek, Anna Wielbłąd pod opieką pana Marka Piekuta.
O, są.
Witamy serdecznie. Szkoła Podstawowa w Łętowicach, Maja Plebanek, Milena Wajda pod opieką pani Agaty Wzorek. Szkoła Podstawowa numer dwadzieścia z oddziałami sportowymi w Tarnowie, Samuel Stawarz, Kacper Cholewa pod opieką pana Grzegorza Smolenia.
Druga strona.
Tak, druga strona.
To już jest wszystko tak było.
Publiczna Szkoła Podstawowa imienia Świętej Królowej Jadwigi, Hubert Smołucha, Arkadiusz Zbylut pod opieką pani Anny Migos. Jesteście. Cieszymy się. Zespół szkół w Lubczy, reprezentowany przez Milenę Witek i Nikodema Kłusek pod opieką pani Barbary Golec. Są.
Tylko nie Barbara Golec.
Zmiana, tak?
Aha, y, nie odnotowałam sobie, przepraszam.
Dobrze, i szkoły średnie, technikum imienia Józefa Piłsudskiego, reprezentowane przez Maksymiliana Święcha i Karola Zgraję, o, pod opieką pani Katarzyny Piórkowskiej. Witamy. Pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Tadeusza Kościuszki w Dąbrowie Tarnowskiej, reprezentowane przez Karolinę Janowiec, Krzysztofa Klucza, pod opieką pana Przemysława Kołodzieja. Tak. Drugie L O w Bochni, reprezentowane przez Wiktorię Plebańczyk, Sylwię Chojnacką, pod opieką pana Jerzego Noskowiaka. Witamy. I czwarte liceum ogólnokształcące w Tarnowie, w reprezentacji Izabela Bogusz, Oliwia Gruza, pod opieką pana Marka Smoły.
I ostatnia szkoła, Liceum Ogólnokształcące, Szkoła Mistrzostwa Sportowego w Tarnowie, reprezentowana przez Dawida Gotka i Bartłomieja Gawlika, pod opieką pana Marka Smoły również. Witamy bardzo serdecznie.
To jeszcze nas nie było, zabawy.
Coś zabawy jeszcze nie było.
Coś ominęłyśmy? Tak, zabawę.
Chyba tutaj ominęłyśmy.
A dobrze, to,
O.
Ale była uwzględniona.
to teraz oficjalnie tak. Witamy Szkołę Podstawową imienia Jana Pawła drugiego w Zabawie. Reprezentacja Zuzanna Woźniak, Maja Maćkiewicz, pod opieką pani Marii Woźniak. Serdeczne brawa dla Was wszystkich za to, że dojechaliście do nas.
To było takie specjalne przywitanie dla Państwa.
Tak, za, zabawa na koniec. <laughs> E, dobrze. E, słuchajcie, ma, mam taką na początek taką propozycję. Ja zawsze, kiedy przygotowywałam się do różnych swoich egzaminów, konkursów, to robiłam sobie rozgrzewkę. I teraz e, będę miała dla Was takie dwie zagadki. Myślę, że bardzo proste, bo wydaje mi się, że już jesteście takimi specjalistami od Witosa. E, więc ja zadam te pytania, a kto zna odpowiedź, to, to proszę podnieść rękę do góry i zobaczymy, kto będzie pierwszy.
Nie są punktowane do gry, więc teraz bez stresu jest rozgrywka.
Aczkolwiek być może Wam pomogą. Oczywiście tego nie wiemy, może się coś przyda. Jak wiecie, rodzice Witosa byli analfabetami. Witos bardzo chciał się uczyć, był bardzo ambitny. Ukończył szkołę ludową, a potem swoją edukację kontynuował już samodzielnie, czytając książki i gazety. Był fanem czytania i samokształcenia, prenumerował między innymi Przyjaciela Ludu, do którego później pisał pod pseudonimem. Kogo bierzemy, pani Anitko?
Ja nie wiem, ja nie patrzyłam. <laughs> Nie miałam przyznanego takiego.
Może być, mogą być wszyscy, może być chórem.
Obojętnie. No to na trzy, cztery.
Na trzy, cztery. Trzy, cztery.
Słyszymy głośniej.
Głośniej! <laughs> Samochód.
Jak? Maciej Rys, tak.
Jesteście pewni na sto procent? Oj, oj, oj.
To uznajemy odpowiedź?
No uznajemy. Ja właśnie taką dozę niepewności bym jednak utrzymała.
Czyli w tej dozie zostajemy, tak? Do końca, do finału. Dobrze, i druga zagadka. Myślę, że jest łatwiejsza. Jako nastolatek został poważnie poturbowany przez pewne zwierzę, kiedy pomagał rodzicom przy pracy w polu. Do końca życia miał przez to problemy z nogą. Co to było za zwierzę?
I to miała być ta prostsza?
Tak.
Kto zna odpowiedź? No i to była ta prostsza.
Musimy zapytać czata.
Dobrze. Może jakaś podpowiedź mała, duża, no.
No, jesteśmy na wsi, jesteśmy na wsi. Duże zwierzę, duże zwierzę.
Koń.
Nie.
Czy, czy to był koń?
Nie.
Nie był tak.
Nie był to koń. Krowa.
Prawie, ale nie.
Wół?
Bardzo dobrze, brawo.
Wół.
Świetnie, no to co, jesteście, jesteście przygotowani.
To teraz już wiecie, jaki będzie poziom konkursu, nie?
<laughs> Dobrze, to teraz może wróćmy do naszego konkursu. Ja powiem o kilku takich ważnych informacjach.
Tak, tak. No właśnie, żeby nas na pewno było dobrze słychać.
Podejdziemy, tak? Dobrze, to na początek kilka ważnych informacji dla nas, dla Was, to co się Wam może dzisiaj przydać. Do konkursu zgłosiło się, jak już wiemy, dziewiętnaście drużyn. Zostaniecie podzieleni na dwie grupy. W czasie, kiedy pierwsza grupa będzie się świetnie bawić, rozwiązując zagadki gry terenowej, na drugą grupę czeka zwiedzanie ścieżki edukacyjnej śladami Wincentego Witosa z panem kierownikiem Januszem Skibskim.
Też się będziemy dobrze bawić.
Też będzie dobra zabawa.
Podpytujcie, podpytujcie, chociaż pan Janusz nie zna pytań.
Nie, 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 nie miałem wglądu.
Ukryliśmy je przed nim.
No tym razem busami, nie kon, nie zaprzęgami konnymi. Będziecie się przemieszczać.
Potem będzie zamiana, a po zakończonym konkursie spotkamy się wszyscy w Centrum Kultury Wsi Polskiej w Wierzchosławicach. Przejeżdżaliście obok tego budynku i tam będzie ognisko, czyli coś dla ciała. Tam również odbędą się warsztaty z kaligrafii dla jednej grupy i warsztaty taneczne z zespołem Swojacy dla grupy drugiej. Po podliczeniu głosów ogłosimy wyniki na atrium, rozdamy nagrody oraz zakończymy nasze dzisiejsze spotkanie. I teraz czas oddać głos twórczyni gry terenowej.
Je, jeszcze tylko taka, jeszcze tylko bardzo takie krótkie informacje e, logistyczne, żebyśmy tego nie zapomnieli.
To jest na koniec.
To na końcu, dobrze, no to super.
Jak skończymy, tak, tak, tak. Czyli teraz oddaję głos pani Anicie.
Jednak?
Tak, pani Anita wyjaśni nam zasady tej gry.
<laughs> Dobrze. Ja patrząc na twarze nauczycieli, to wiem, że wszyscy już Państwo braliście udział w grze, więc pewnie pomogliście trochę uczniom i już objaśnialiście.
No nie, nie, nie wszyscy, nie, nie, nie.
Ale nie, nie wszyscy.
My pierwszy raz jesteśmy.
To będę do Was mówiła szczególnie dużymi literami.
Kto jest pierwszy raz?
Dobra? Tak.
Kto jest pierwszy raz?
Znaczy uczniowie... Tak.
Uczniowie to, a szkoły w ogóle, tak? No super, fajnie. <laughs>
Dobrze. Kochani, za chwileczkę wylosujecie ode mnie numer grupy i będziecie występowali w całej grze pod numerem grupy. Czyli ten numer grupy będziecie pisali na teście, czyli będzie test jeden A, jeden B. Dogadajcie się już w parach, który jest osobą A, którą B. I tak będziemy to później sumowali, więc się nie przejmujcie. Nie podamy wyników, także nie, yy, nikt nie będzie wiedział, kto i jak napisał do końca. Yy, Później po napisaniu yy, testu losujecie numer zadania, od którego zaczynacie. Dostajecie od nas karty gry i w tym samym czasie zaczynacie wszyscy. Czas gry to jest półtorej godziny. Nastawimy budzik, to będzie czas nieprzekraczalny. Jak wybrzmi, kończymy grę. Więc pamiętajcie, że czas jest punktowany, jest dla Was tutaj również ważnych. W teście macie siedemnaście zadań, wszystkie są zamknięte, więc macie do uzyskania siedemnaście punktów. Co dostajecie w kartach gry? W kartach gry mianowicie będziecie mieć wskazówki, gdzie ukryli się nasi agenci. Ale żeby wam bardzo nie utrudniać dzisiaj życia, to przedstawimy wam teraz agentów, chociaż pewnie już się domyślacie, które to są osoby, więc ja bym bardzo prosiła państwa, naszych agentów, żeby państwo podeszli dobrze bliżej tutaj. Absolutnie, czy już teraz zdradzimy, kto jest kim?
No nie wiem,
Taka
Hmm.
nie wiem, nie wiem.
dekonspiracja.
Chyba tylko muszą się chyba, że będą się
Wiecie, nie. E, przypatrzcie się, kto jest agentami, ale nie zdradzimy wam ani prawdziwych nazwisk, ani...
Kto jest kim?
No właśnie, właśnie.
<laughs> Tak. E, e, ale słyszeliście wszyscy, powiedziałam słowo agent, czyli e, nasz pan ksiądz to jest agent, pamiętajcie. Także, ale y, czy dostaniecie od niego zadania, znając naszego agenta, nie będzie to łatwe.
Nie będzie łatwo, tak.
Także musicie wszystkich argumentów poza siłowymi oczywiście wykorzystać.
Najpierw do spowiedzi.
No. Dobrze, słuchajcie, są niektóre zadania takie, że y, nawet jeżeli już odnaleźliście agenta, to żeby otrzymać od niego zadanie, musicie posłużyć się właściwą kartą postaci. Te karty postaci macie w koszulce przygotowane, musicie rozpoznać, o którą kartę będzie chodziło, wskazać naj, y, właściwą. Macie trzy trafienia, czyli w końcu traficie. Są też zadania, słuchajcie, w których potrzebne są wam pieniądze, ale nie dostajecie ich za dużo, dostaniecie tylko trzy korony. Są zadania, które musicie zapłacić. Albo możecie kupić podpowiedź. Także dobrze gospodarujcie pieniędzmi. Agenci są tutaj uczuleni, że nie dadzą się przekupić, więc złotówek nie używajcie absolutnie. Musicie mieć tylko i wyłącznie właściwe pieniądze. Możecie sobie na wszelki wypadek najpierw zobaczyć, w których zadaniach trzeba użyć koron, żebyście sobie dobrze rozplanowali budżet. Na każdym zadaniu wpisujecie swój numer grupy i te zadania wkładacie do koszulek. Także na koniec do mnie wrócą wasze koszulki ze wszystkimi y, zadaniami. Y, pamiętacie, znaczy te osoby, które brały udział, że jest funkcja zatrzymania czasu. Czyli gdyby się zdarzyło, że na przykład, Reniu, czy możesz być pokazowym agentem?
Proszę.
Okej, dobrze. Więc Renia jest teraz pokazowym agentem i powiedzmy, że Klaudia już jako drużyna jest u nich. I ja teraz przychodzę i mówię, ale muszę ja poprosić. Reniu, przepraszam panią.
Tak?
Proszę mi zapisać funkcję zatrzymania czasu.
A, dobrze, zapisuję. Godzina jest dziesiąta zero zero, zapisuję zatrzymanie czasu.
Okej. Okej, ja teraz grzecznie czekam, czekam. I jak już Klaudia odejdzie, to Renia mi napisze, o której godzinie zaczęłam grę. I ten...
Dziesiąta zero dwie. Dobrze.
Okej. Ten czas zostaje Wam odliczany z ogólnego czasu gry, więc się nie martwcie, że Wam tutaj czas biegnie. Możecie też zrobić taką e, rzecz, że widzicie, że jest przy tym zadaniu dużo drużyn, idziecie sobie do innego agenta, przy którym akurat e, nikt nie stoi. Gdzie będą nasi agenci? Nasi agenci ukryją się w domu Wincentego Witosa. Tam są takie pomieszczenia jak kuchnia, jak gabinet, pokój żony, pokój córki, czy o czymś zapomniałam Państwu?
Nie, nie, jak najbardziej, tak, wszystko.
Wszystko? Okej, jest jeszcze takie tajemnicze pomieszczenie z tyłu. Tutaj mamy budynek, który nazywamy salą sztandarów. Tam też ukryją się nasi agenci. Jak również na końcu tego budynku jest sala nazywana salą Stanisława Mierzwy i tam też będzie czekał agent. Więc tak mniej więcej nakreśliłam Wam mapę, gdzie powinniście się poruszać. Patrzę na moją ściągę. Zadań w grze jest dziesięć. Za każde, które poprawnie rozwiążecie, ale musi być na maksa poprawnie rozwiązane, dostaniecie fragment wieńca, bo motywem przewodnim tegorocznej gry jest poszukiwanie zaginionego wieńca. I ostatnim zadaniem, jedenastym, będzie oczywiście złożenie puzli w całość, czyli musi powstać yy, wieniec. Nie zapomnijcie sobie ode mnie wziąć kleju. W koszulce macie dodatkową kartkę, na której wieniec trzeba złożyć. No, wygląda na to, że moja ściąga jest już cała.
Moja jeszcze nie.
Ok.
<laughs> Ja mam jeszcze trzy hasła.
Ale gdybyście mieli pytania, ja cały czas krążę po, yy, po terenie gry. Odpowiedzi Wam nie udzielę, ale mogę, że tak powiem, wskazać kierunek.
I pamiętajcie, że agenci wam nie pomagają, absolutnie. To wy musicie wiedzieć, czego chcecie od agentów.
Oni Wam będą wręcz przeszkadzać.
Mo- może tak być.
Także mogą Was zagadywać, mogą przeciągać, grać z Wami na czas. Takie jest zadanie agentów. Ale musicie być dla nich bardzo mili, grzeczni, bo mogą Wam nie dać zadania. Jest taka opcja. Także słuchajcie, u, u, użyjcie całego swojego czaru.
To ja mam jeszcze takie trzy słowa klucze, bardzo praktyczne wskazówki. Zielony namiot, to tam po prawej stronie, tam macie poczęstunek i wodę, więc zadbajmy, dzisiaj jest taki dzień w miarę dobry pogodowo, ale zadbajmy też o dobre nawodnienie. Toaleta, ta dróżka tutaj, ten chodniczek prowadzi prosto do toalety, gdyby ktoś chciał skorzystać.
Tam agenta nie będzie.
Tak, tam nie będzie agenta.
To, to jest też podpowiedź.
Nie ma się czego obawiać. I ostatnia prośba o wspólne zdjęcie. Gdybyśmy przeszli teraz przed ganek domu Wincentego Witosa, ustawili się i to będzie czas dla mediów.
A ja mam jeszcze...
Umiera. Więc mamy stulecie odwiedzin Wierzchosławic przez Reymonta i stulecie jego śmierci.
A wiecie, dlaczego Reymont Witos też? Co napisał Reymont? Brawo, jejku, jak wszystko wiecie, naprawdę.
Ty już wygrałaś. <laughs> Okej.
To, to tak, życzymy Wam wszystkim powodzenia.
Zdjęcie, tak?
Ja mam jeszcze taki cytat na koniec, który sobie przygotowałam do dowolnej interpretacji przez Was. Pamiętajcie, że kiedy wyeliminujecie to, co niemożliwe, to, co pozostaje, choćby nieprawdopodobne, musi być prawdą. Zapraszamy do wspólnego zdjęcia.
To zapraszam teraz tędy.
Taka podpowiedź, <laughs> jak nie będą wiedzieli.
Tak, idziemy przed ganek.
Zapraszamy.